Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale FIFA 21. Słuchajcie, nowy sezon wyzwań budowania draftów. Moim zdaniem jedna z najfajniejszych serii, jeżeli chodzi o rywalizację między mną a przeciwnikiem. W dzisiejszym pierwszym odcinku Nejxiom, także oczywiście jego link do kanału, jego kanał jest w opisie, także serdecznie tam zapraszam. Dajcie mi też od razu znać, słuchajcie, z kim rozegrać następne wyzwania budowania draftów. Gramy w szachy, gramy wyzwania budowania draftów i no, troszeczkę tych przeciwników na pewno się znajdzie. Zasady zostają takie same jak w zeszłym sezonie. Mamy do zdobycia 10 punktów, 11 jeżeli liczymy z ukończeniem przed czasem. Nie ma zgrania, także nie będzie tego zamieszania całego, natomiast parę wyzwań do zrobienia jest. Znaleźć buntownika, znajdź zawodników Chelsea czy United, to wszystko właśnie w dzisiejszym odcinku. No to co, zapraszam Was bardzo serdecznie i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Subskrybujcie, łapkujcie, dobrze się bawcie. No dobra, moi drodzy, a więc w pierwszym odcinku sezonu FIFA 21 wyzwań budowaniu draftów jest Nejxiom. Nejxiomie, witam Cię, Korneliuszu, szanowny.
Nie wiem, czy nie mam czegoś w zębach, bo jadłem przed chwilą krokieta. Dzień dobry, cześć i czołem, witam bardzo serdecznie. Ale sprawdzałem w kamerce, <laughs> więc...
No i to jest informacja, na którą każdy tutaj z nas czekał. Mamy nadzieję, że było smaczne, ale smaczna zaraz też będzie rozgrywka, słuchajcie. Pierwsze 10 wyzwań w pierwszej rundzie.
Domowej roboty krokieciki, więc muszą być pyszne. Dobra, <laughs> może ja nie będę gadał o krokietach, tylko przejdźmy do odcinka, co?
Człowiek chce poważnie zrobić YouTube tutaj.
Nie, absolutnie, ze mną...
Na poważnie FIFA i krokiety, no.
Nie, nie, nie. Jak miałoby być poważnie, to nie wiem.
No nie, słuchajcie, król woleja i kotletów, krokietów, przepraszam bardzo. Dobrze, słuchajcie, wy już jak widzicie pierwsze 10 wyzwań, Nejxiom powiedział, że chce zaczynać pierwszy. Co się nie...
Nie, ja w ogóle powiem ci inaczej. W pierwszym sezonie tej serii za każdym razem było tak, że każdy pieniał i to ty musiałeś zaczynać.
Tak?
Ja teraz jako król woleja wnoszę dekret, który jest niepodważalny.
To prawda.
Że od teraz, w drugim sezonie tej serii FIFA 21 zawsze ma zaczynać gość.
Okej.
To zostało w tym momencie przyklepane.
Okej, i to sobie... To właśnie sobie zapisałem i ja za każdym razem, jak będzie jakaś wątpliwość, będę to puszczał, odtwarzał i upewniał przeciwnika w tym, że to nie ja zadecydowałem.
Dokładnie. Sejm właśnie przegłosował, Andrzej podpisał, więc już weszło w życie.
Oni nie mają wyboru, oni nie mają wyboru, jeżeli ten weszło w życie.
Dokładnie, weszło w życie już.
No, także słuchajcie, 15 tysięcy monet, no i 4 minutki jak zawsze, bawimy się. Mam nadzieję, że uda się Nejxiomowi pokolekcjonować ile się da.
Ja mam nadzieję, że ja się nie zbłaźnię, to jest najgorsze. W sensie tutaj po prostu taki poziom zidiocenia wychodzi człowieka, że to jest dramat.
Nie zbłaźnij się.
Zawsze na swoich odcinkach zazwyczaj udaje mi się to jakoś zamaskować, chociażby montażem, no ale tutaj no ciężki jest temat, nie?
A teraz to nie ma montażu. Jeszcze szybko, szybko powiem, co tutaj mamy.
Dokładnie.
Trzech zawodników Chelsea, srebrna karta, dwóch zawodników 87 dokładnie overall. Trzy karty inform, karta buntownika, Polak, Rodak minimum 94 tempa, 5 kart 77 overalla i mniej, trzech Niemców, jedna ikona i za skończenie przed czasem, czyli jeżeli wybierzesz ostatnią kartę przed upływem 4 minut, dostajesz też punkt. Nejxiom, czy wszystko jest dla ciebie jasne?
Tak, ja tylko bym ciebie poprosił, jakbyś mi mógł mówić takie interwały czasowe, czyli co minutę, w sensie jak upłynie mi minuta, no i pod koniec dajmy tam, nie wiem, że 10 sekund, to ja bym był naprawdę wdzięczny.
Dobrze. Nie ma problemu. Dobrze. Nie ma problemu, oczywiście, moi drodzy, link do Nejxioma O Jezu, uderzył w mikrofon. Link do kanału Nejxioma jest na dole w opisie, także subskrybujcie, łapkujcie, oglądajcie. Fenomenalne materiały są tam na tym kanale, naprawdę.
Fantastyczne, rewelacja, Boże.
Fantastyczne, rewelacja. Dobra, Nejxiom, czy jesteś gotowy?
Tak, próbuję sobie jeszcze raz spojrzeć. Zawodnicy Chelsea, jakaś srebrna karta, to będzie dramat, to będzie dramat.
Dobra.
Ale tak, jestem gotowy, jestem gotowy.
Uwaga, 4 minuty. 3, 2, 1, poszło. 4 minuty ruszyły. Ja jestem na dole, ty jesteś na górze.
Let's go. A czekaj, bo tu formacja jeszcze nie, tylko nie to. Dobra, wybrałem pierwszą formację, 3-5-2. I zaczynamy. 86 punktów, minimum 93 tempa, 87. Mam pierwszą kartę 87, Ciro Immobile.
A, proszę bardzo.
Nie, proszę wywalić mi tego Ciro Immobile. Jeszcze raz. Czy tutaj będzie ktoś jeszcze 87? Nie, jest Werner. Ale dlaczego ty masz tak mało? Ale jest Chelsea przecież, więc oczywiście Chelsea bierzemy jak najbardziej.
O kurde, jak leci.
Lewa pomoc, zapraszamy bardzo serdecznie. Kogo tutaj? Orisi, 94, minimum 94, czyli 94 też się liczy, tak?
Tak, zgadza się. Ma to już, ma to już.
Więc mamy 94 też jak najbardziej. Trzech zawodników Chelsea, potrzebujemy jeszcze Kante, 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 mówisz mi Kante, mieć Premier League razy 2, nie, nie ma, ale jest buntownik, więc bierzemy Andre, to też leci fantastycznie.
O kurde.
Jakiś zawodnik Chelsea nie, ale karta 87 punktów overalla, więc zapraszamy bardzo serdecznie.
Wow.
Kante, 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 nie ma Kante, czekaj, czy ja coś tu mogę? Trzech Niemców, Niemców. Deutschland, Deutschland, über alles, nie ma tutaj Polak, karta buntownika nie ma, dobrze, chodź Matic, fantastycznie. Chyba coś przegapiłem teraz już w tym momencie, srebrna karta, dobrze, trzy karty inform.
Ale idzie.
Po raz kolejny nie, tempo nie, nie ma jakiegoś niczego chyba, więc Niemca chyba też nie było, tak mi się wydaje.
3 minuty.
3 minuty, jest Niemiec i jest Chelsea, bang. Mamy dwóch zawodników Chelsea, mamy Niemca, więc jest fajnie. Ile ja tych Niemców muszę mieć? Trzech Niemców,
Trzech Niemców, trzech zawodników Chelsea.
Trzech zawodników Chelsea, 77.
Jeszcze Kai Havertz i zrobisz w ogóle perfekcyjny ten.
To by było idealnie, to by było idealnie.
Perfekcyjne połączenie.
Dobra, jeszcze raz Chelsea. Jest 87, chyba mam to zrobione. Nie, to już miałem.
Ale już miałeś, już miałeś.
Dobra, to czekaj, to jeszcze raz. Czy ja coś mogę? Trzech Niemców. Niemca tutaj nie mam, minimum 94 tempa mam, Polak Rodak nie mam, buntownika prawie mam.
No wszystko masz zrobione prawie.
Trzy karty inform. Nie mam informów, nie mam srebrnej karty.
Masz, już zrobione masz informy.
Tak? Jak to? Aha, mam faktycznie! Niesamowite. Dajcie mi Kepę. Nie, albo kogokolwiek. Eduarda Mendiego.
Poniżej overalla, poniżej overalla.
7, poniżej. A 77 też się liczy, więc mam 77 i 76.
Też się liczy, tak.
Dobra, zapraszam bardzo serdecznie. Kolejna karta. No i pięknie, podoba mi się to. Chyba przegapiłem Niemca, tak mi się wydaje, że tam chyba był Niemiec. Mniejsza z tym.
Przegapiłeś.
Kolejna karta 77, więc 77 też mam zrobione chyba. Nie, jeszcze jedna.
Jeszcze dwie. Jeszcze jedna, no.
Jeszcze jedna karta i będzie gitara. Gitara gra, ale nie tym razem. Niemiec to nie jest Niemiec, to nie jest zawodnik Chelsea. Kurczę.
2 minuty, na spokojnie, 2 minuty.
Dokładnie, teraz już na luziku, to nie jest Chelsea, ale jest 77, więc kolejny punkt mamy zaliczony.
No i zgadza się.
Nie ma żadnej ikony.
Masz.
Brakuje też Niemca jeszcze.
No, niestety.
Nie, jest Niemiec.
Nie, no i proszę bardzo.
Bellarabi, ale to czekaj, jest Rüdiger, jest Bellarabi, a ja miałem mieć trzech Niemców.
No i Werner.
A i Werner, oczywiście, że tak.
I Werner.
Czyli teraz polujemy jeszcze na jednego zawodnika Chelsea.
Srebrnego albo ikonę.
Proszę bardzo, Pulisic, pozamiatane, bo mamy zawodnika Chelsea.
No i pozamiatał.
Pozamiatane, tak więc jeszcze zapraszamy kolejnego.
Czyli tak, srebrna karta i ikona.
Srebrna karta ikona, jeszcze Kepa, proszę cię bardzo, ja sobie pozbieram.
I Polak Rodak, Polak Rodak.
Aha, no tak, faktycznie.
Ewentualnie.
Polaka tutaj nie widzę, ikony też nie widzę, to weźmy sobie Lucasa Mourę, dlaczego by nie? Ikona, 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 nie, Polak, Polak, Polak. I co ja miałem? Polaka, ikonę i kogo jeszcze?
Srebrną kartę. No ale to już niewiele od ciebie zależy w tym momencie tak naprawdę.
Srebrna karta. To już teraz w tym momencie niewiele ode mnie zależy. Może tu, może tu. Nie, Polaka też nie ma, to już jest lipa, moi drodzy. Chyba tych punktów nie zrobimy.
Została ci minuta, nie? Więc nas też...
Chyba tego nie zrobimy po prostu z tego względu. Mamy Niemca jeszcze, tak nawet dla pewności, ale tutaj, proszę, srebrną kartę.
Teraz, teraz, teraz.
Srebrną kartę, niech to będzie Kamil Grosicki.
No niestety.
Ale nie, ukończysz przed czasem oczywiście, bo 50 sekund ci jeszcze tam dużo zostało.
No niestety.
Naprawdę,
Czekaj, ikona, trzech Niemców, 5 kart, minimum tempo, Polak, no niestety nie ma, ikony niestety nie ma, buntownik jest, 3 karty inform jest, dwa razy, no nie mam niestety, nie mam trzech spełnionych wytycznych, ale ja nie miałem żadnej takiej karty dostępnej, nie?
no tak. Nawet na pewno nie miałeś ikony, na pewno nie miałeś srebrnej karty. Polaka Rodaka może gdzieś nam tam umknął, ale wątpię bardzo szczerze w to. Więc oczywiście tak, ale trzeba powiedzieć, że było to niesamowite.
No Polak Rodak chyba najbardziej prawdopodobny, no, że gdzieś był.
Bardzo ładny, bardzo ładny drafcik. Zrobiłeś ile mogłeś. Podliczmy punkty dla pewności, ale jestem przekonany, że tutaj max ile właśnie, max ile ci się pojawiło, to zrobiłeś. Dobra, moi drodzy, podliczyliśmy dla pewności. 8 punktów na 11 to jest maksymalnie, co był Nejxiom w stanie wyciągnąć. Mówimy bez braków srebrnej karty, Polaka Rodaka i ikony, także gratulacje dla ciebie, Nejxiom.
Dzięki piękne, jeżeli gdzieś przegapiłem Polaka, to przepraszam.
No i co, teraz czas na mnie. No, ale mówię, ja też go nie widziałem, więc wątpię. Teraz czas na mnie, zobaczymy, jak mi pójdzie.
No mam nadzieję, że gorzej.
No dobra, moi drodzy, to samo, tylko że teraz czas na moją rundę. Nejxiom 8 punktów, 4 minutki dla mnie. Nejxiom, oglądasz wszystko? Wszystko ładnie działa?
Jak najbardziej postaram się śledzić. Czy ja mam sobie ustawić też stoper i tobie mówić, jak wygląda czas?
Możesz tak zrobić, no. To może ty mi odmierz i też będziesz mi interwałami mówił, co?
Dobra, jak najbardziej, tak zrobimy.
I mnie wystartujesz mnie, dawaj.
Dobra, to czekaj sekundę, muszę znaleźć stoper. Mam nowy telefon i jeszcze nie wiem, gdzie to tu jest.
A kurde.
Wiesz, musiałem się pochwalić, nie?
A, dobra.
Czy jesteś gotów, Kuba?
Jestem gotowy.
3, 2, 1, start! Ruszyło w tym momencie 4 minuty, nic nie widać na kamerce.
Dobra, poszło, ładnie. Dobra, ta niech będzie ta formacja i lecimy po kolei.
Mhm. Jak najbardziej.
87, dobra, mamy pierwszego.
Masz pierwszą kartę, tak jest.
Tak, tutaj 87 chyba też sobie mam Niemca niby, ale wolę pierwsze to zrobić. Dobra, to jest zrobione.
No to już masz dwie karty 87 zrobione.
Tak jest, no tutaj ładnie, nie ma Niemca żadnego, dobra. Tutaj nie ma nic niestety, co by mnie interesowało, więc whatever.
Kompletnie.
Niemca nie ma, overalla nie ma żadnego, no to inform, bo tego szukamy.
Inform i tempo, powiem ci szczerze.
A, tempo, tempo, no zapomniałem o tempie.
Dokładnie.
Tutaj też, kurczę, nic nie ma. O nie, czemu tych tyle kart wysypało?
Jakoś gorzej sypię teraz kartami.
O dobra, Niemiec, jest Niemiec jeden.
Jest Niemiec, pierwszy.
Chelsea nie mam zawodników. Przynajmniej nie widziałem na razie. O, Krychowiak, Polak Rodak, nice.
Też. O, faktycznie. Jest.
Nice, dobra, mamy Polaka Rodaka. Tutaj Niemiec kolejny.
Kuba, masz jeszcze 3 minuty.
Okej, ile?
3 minuty jeszcze.
A, ja 2 minuty zrozumiałem.
<laughs>
Ile? Dobra, teraz tak. Tutaj chyba tempa nie zrobię na tym. Więc musi być tak.
Tempo masz zrobione.
Kurczę, nie mam Chelsea w ogóle.
I miałeś zawodnika Chelsea, przed chwilą był Marcos Alonso.
Faktycznie. No dobra, no nic, trudno.
Gikiewicz po raz kolejny albo Neuer. I teraz tak, ile mam informów?
Masz tylko jednego.
Dobra, Niemca, na pewno Niemca będę jeszcze miał jakiegoś, także nie ma co się na razie przejmować. Gikiewicz, dobra. Lecimy. Polak Rodak, minimum 94 tempa, trzeba na tempo patrzeć. Tutaj jest 76, a Niemiec, okej. Pięknie, tylko że overalla na pewno i tak będziemy mieli niższy zaraz. Dobra, Kieszek.
Ale teraz tutaj Polaków daję.
No, teraz dużo, dobra. Lecimy tak, Rashi, Brandt, Chelsea, kurczę.
No to dlatego, że oplułeś Marcosa Alonso.
Rodriguez.
Słuchaj, masz jeszcze 2 minuty. Jeszcze sporo czasu, więc na luziku.
Okej. Ikona Niemców to mam, tempo Polak Rodak, karta buntownika. Nie miałem po prostu karty buntownika. Chelsea, dobra.
Masz pierwszego. Jeszcze jest szansa.
Potrzebuję informa jeszcze.
A miałeś też, minąłeś informa jednego.
Informa. No, możliwe, dobra. Tempo 95, jest, James.
A tu już miałeś Lozano. Lozano ma 95 tempa.
Lozano, a Lozano jest, a to okej, dobra, to dobra, nie zauważyłem wcześniej.
Na luzie.
Tutaj 76, bo nie wiem, ile mam tych nisko overallowych.
Mhm.
Potrzebuję informa, bo już Chelsea się chyba już tutaj nie zrobi, więc trudno.
No tutaj informów brak. No może jeszcze Kante.
Srebrna karta, o, jest!
Jest buntownik.
Dobra.
Buntownik też siadł.
Buntownik.
Oj, Kuba, Kuba.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma, dobra. I teraz tak. Kepa może?
A Niemców miałeś trzech? Bo przed chwilą miałeś Gosensa Niemca.
Mam Niemców. Mam Niemców.
Masz, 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 masz.
No. Dobra, Niemca sobie i tak zabiorę, natomiast no to już chyba będzie ciężko.
Chyba że srebrna karta ci wleci.
Nie, ale jest inform, którego potrzebuję.
Jest inform, dokładnie tak.
I teraz tak, nie mam srebrnej karty, nie mam zawodników Chelsea już nie dam rady zrobić. Dwóch zawodników 87 mam, i kartę inform mam, buntownik jest, Polak Rodak jest, tempo jest, karty 70, to będzie na pewno.
I zostało ci 50 sekund.
Raz, dwa, trzy, nie będzie.
No, a może nie być.
O fuck.
Nie będzie. Nie będzie. Nie będzie karty też 70. No to teraz musisz, masz jeszcze 30 sekund, żeby się zastanowić dokładnie, co będziesz chciał.
Aaaa. No nic, tutaj popatrzę, pierwszy tak wybór muszę zrobić.
Może srebrna karta ci poleci.
Trzech Niemców.
Oj, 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 oj. Ale masz 76, ale to ty powinieneś mieć tych kart 5, to ci nic nie da.
Nic mi nie daje. A ja mam 4 chyba. Ja mam chyba 4.
No to Kuba.
No dobra, zakończyłem przed czasem. To no nie mój najlepszy występ.
20 sekund jeszcze miałeś.
Dajcie na chwilę, podliczymy to i zobaczymy, co tu się stało.
Dokładnie tak.
No dobra, moi drodzy, podliczyliśmy to i mam 7 na 11, czyli punkt gorzej od Nejxioma. Wydaje mi się, że ominąłem zawodnika Chelsea jednego, tak jak ty powiedziałeś nawet.
Marcosa Alonso na pewno ominąłeś, to na 100%.
Marcosa Alonso i nie wiem, czy wcześniej gdzieś nie było, no niestety zamieszałem się. Mój fatalny błąd z tym, że nie mam zawodników 77 i mniej.
Poniżej, no, to prawda, to prawda.
Dużo mi Polaków sypnęło, to miałem strasznie ich dużo w pewnym momencie. Natomiast no reszty ikony po prostu nie trafiłem, więc to nie ma co się zgrywać. No dobrze, także pierwsza runda za nami, teraz ja będę zaczynał drugą rundę.
Więc no, dajcie nam chwilę, dokładnie.
No a ja będę kończył.
Dobra, ja zaczynam, no i co będzie zaraz liczył, natomiast co w tej drugiej rundzie? Dwóch zawodników United, zawodnik 5 na 5 gwiazdek, dwóch zawodników dokładnie 85 overalla, czterech napastników, czyli NK, nie SN, tylko NK. Karta Ones to Watch, mniej niż 40 tempa karta. Pięciu Francuzów, Brazylijczyk z Bundesligi, zawodnik łysy, minimum 90 strzałów, to było, chciałem zrobić na woleje, ale to nie jest takie proste, jak się wszystkim wydaje. Królu woleja wiadomo, więc przynajmniej te strzały 90 minimum.
Rozumiem, rozumiem, dziękuję, doceniam gest.
Ale nic się nie stało. Plus jeden za zakończenie przed czasem i plus jeden za każdą ikonę.
No tych ikon na razie sypało tyle, że myślę, że możemy nałapać tych punktów naprawdę niesamowicie dużo.
No na razie niewiele. <laughs> No ale cóż, to jest, wiesz, bardzo rzadkie, prawda?
No to prawda. Nawet w drafcie.
I nie wyklucza zdobycia innych, bo to, nie, to jest po prostu dodatek. No dobrze, ja jestem gotowy.
Ja też, to co?
Także jak mnie wystartujesz, to lecę.
Zaczynamy? Dobra, Kuba. 3, 2, 1, 18.
Poszło.
Start.
Dobra, i teraz tak, amator może być, jak najbardziej się zgadza z tym, kim jestem, jeżeli chodzi o FIFA. 3, 4, dobra, 2, 1, niech będzie. Kogo my tutaj mamy?
Ja powiem ci, ta runda wydaje się być trudniejsza.
I tak, Brazylijczyk z Bundesligi. Zaczynamy fenomenalnie, słuchajcie. Brazylijczyk z Bundesligi, dalej. Zawodnik United nie mam, 5 na 5, Neymar. No o to chodziło.
Neymar jest 5 na 5, dokładnie.
Czterech napastników, no tu musi być napastnik, ale strzały 91 Suarez, ale też Robert Lewandowski. A to sobie Roberta biorę, oczywiście, że tak.
No Roberta, wiesz co ty, to nad czym ty się zastanawiasz?
Piękne strzały, lecimy dalej. Teraz tak, czterech napastników tutaj nie mam. Karsta Ones to Watch nie ma, Łysy nie ma. Minimum 9 strzałów już mam.
Nie ma nikogo łysego. No Bale ma zaczeskę, więc się nie liczy.
Tak, Francuz nie ma. Zawodnik 85 overalla nie ma, dobra, lecimy dalej. Nie ma co się tutaj zastanawiać za bardzo i czasu marnować.
Minuta minęła.
Okej, to jest, jego nie potrzebujemy.
No nie, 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 nie.
Francji nie ma, 85 nie ma, dobra, to byle kto na razie. Tutaj 85 overalla, no i to by było to. Dobra, i teraz tak, Francuzów potrzebuję. Halo, Francja. Francja jest Laporte. Łysy jakiś?
Jest Laporte.
Jest Koulibaly. Wiecie co?
Jest Koulibaly, masz 85, Francuza albo łysego.
Dobra, biorę Koulibaly'ego. Na 85 już mam, bo Wijnaldum był wcześniej. Teraz liczę na Francuzów, których oczywiście, jak zawsze...
Ale to dwóch zawodników 85 potrzebujesz, pamiętaj.
A dwóch 85. Ups, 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 dobrze, masz rację. Ale Francuza wybrałem oczywiście. Kimpembe, dobra, potrzebuję Francuzów, więc biorę kolejnego Francuza. Tutaj jest Francuz jakiś, Umtiti. 85 zawodnika jeszcze na pewno znajdę. Powiedzmy sobie szczerze. Kepa, no ten...
No i się zaraz okaże, że nie znajdziesz.
A, Romero, Romero, spokojnie, spokojnie. Romero, dobra, mamy jednego zawodnika z United, teraz drugiego potrzebuję. Nie mam, ale mam Thurama. I mam już czterech Francuzów i teraz jest piąty. Nie mam, ale mam... O!
No to tutaj ci United trochę posypało. 2 minuty ci zostały do końca.
Dobra.
Masz jeszcze sporo czasu.
Okej, czyli mam tak, dwóch zawodników United mam, to mam. Dwóch zawodników 85 overalla nie mam, to się zaraz zrobi. Czterech napastników, o kurczę, zapomniałem o tym.
I to pamiętaj o NC.
Napastnik, Belotti, NK, dobra, mam dwóch. Francuz, o. Francuz, dobra, i Francuzi zrobieni. Francuzi są zrobieni, dobra, i teraz NK, NK, bo tu musi być NK.
Jest Jovic, dobra.
Jest Enka. Ale i jest jeszcze Ones to Watch. Otóż to.
Dobra, muszę zaryzykować. Ones to Watch to jest pewny punkt.
Ones to Watch to jest punkt, dokładnie tak.
Więc teraz NK, proszę, NK.
No i koniec.
Ała.
Twoje Enki już nie zrobisz. Enki już nie zrobisz na 100%.
No NK już nie zrobię. Kurde, dobra, tak, mimo strzały mam, łysego mam, Brazylijczyka mam, Francuzów mam, tempa mniej niż 40.
Minuta 20.
Dobra, to czekajcie, to lecę tutaj bardziej. Mniej niż 40. Panowie, akurat teraz wam się zebrało 80.
O, 47. No nie, no nie, no nie, Kuba, to się nie mieści w skali.
O nie.
United po raz kolejny. Ones to Watch wyleciał ci z United, więc trzeba było tam napastnika brać.
No, ale nie potrzebowałem. Tu nie ma już tempa po prostu. Nie ma tempa.
No nie, 50 tempa najniżej.
O nie, jeszcze 85 chyba potrzebuję jednego. A tutaj?
Kuba, 50 sekund do końca.
No to jest już pograne chyba, słuchajcie. NK, akurat NK wypadła, no ale to jest, nic nie zmieniam.
To już... Teraz NK, ale to już za późno, to już za późno.
Dobra, czyli tak, 85 mam jednego 85 tylko.
To prawda. Mówiłeś, że ci wypadnie na 100%. Być może wypadł, ale olałeś temat kompletnie.
Ajajaj. No może gdzieś... Dobra, tu musi być 85.
Gulasz się jakiś.
Ała, ała.
I koniec, nie ma 85, 27 sekund do końca.
Ała. Nie ma ikony, skończyłem przed czasem, ale no tu też trochę porobiło mnie to.
Trochę pogubiłeś punktów trochę, no.
Zobaczymy. Dobra, dajcie nam chwilę.
Dobra, dajcie nam chwilę, trzeba to podliczyć dokładnie.
Dobra, słuchajcie, wychodzi na to, że ja zrobiłem w tej rundzie 8 na 11. Więc troszeczkę lepiej niż w poprzedniej mojej rundzie, natomiast wyrównałem to, co NejXiom zrobił w pierwszej.
Tak.
I teraz jeżeli NejXiomowi udałoby się zrobić 8 na 8, 8 na 11, czyli powtórzyć swój wynik tak naprawdę, no to wygrywa. Natomiast jeżeli zrobi 7 na 11, no to wtedy mamy remis.
No to jest remis. I rozwiązujemy to jak prawdziwi mężczyźni.
No dobra. Dokładnie, czyli będzie speed draft. Tak czy inaczej. NejXiom, czas na ciebie.
Tak, proszę, wyślij. Dobra, czy ja powinienem mieć teraz 15 koła? No serio?
<laughs>
Patrz, ile mam monet.
Niemożliwe to jest. No jakbyś stary chciał tak zrobić, to by się to nie udało.
Naprawdę?
Nie, to jest niemożliwe.
Musisz to dać do odcinka.
Dobra, moi drodzy. Czas na drugą rundę NejXioma. NejXiom, wszystkie przeczytane, wszystko wiesz?
Tak, ale czuję, że teraz się pomieszam. Mam wrażenie jakoś, że teraz jest trochę bardziej skomplikowanie niż w tej pierwszej.
No zobaczymy. Zrobisz 6 na 11, wygrywam.
Przegrałem.
Zrobisz 7 na 11, mamy remis. Zrobisz 8 na 11, wygrałeś. Gotowy.
Dokładnie tak.
3, 2, 1, poszło. 4 minuty odliczamy.
Tak jest, jak najbardziej.
Może być...
Słuchaj, niech będzie, zawodowiec, świetnie.
<laughs>
I teraz tak, 4, 1, 2, 1, 2, super, zapraszam. Mamy dwóch napastników, bardzo dobrze i zaczynamy od beznapastnika, świetnie, ale mam 90 strzałów, więc mam Messiego, więc zapraszam bardzo serdecznie Messi.
Tak jest. Ale no wiesz, no to... Tak jest.
I teraz bierzemy sobie napastników, jakby był Olivier Giroud, to by było idealnie. Chwila, Brazylijczyk z Bundesligi, łysy, Osimhen nie jest łysy, Weghorst, mniej niż 40 tempa, nikt z was nie ma mniej niż 40 tempa.
Nic tu za bardzo nie masz.
Zawodnik 5 na 5, zawodnik United, United też nie ma, no to weźmy sobie Alvaro Moratę, najlepszy napastnik na świecie. Weźmy sobie kolejnego zawodnika, Olivier Giroud, Olivier Giroud.
Tak jest. Alvaro. Rashford, Rashford, Rashford.
Co? Marcus Rashford. To teraz jeszcze Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, dawać mi Bruno.
Chciałem powiedzieć Alvaro Morata, Alvar, o, no nieważne.
Alvaro Morata, dobra, kto tu jeszcze Brazylijczyk
Nkunku jest tym, jakby co, Francuzem. Dobra, już ci nie pomagam!
z Francuzem jakby co.
Stop, koniec.
Właśnie, ty mi bardzo mi pomaga, ale to dobrze, bardzo się cieszę, bo ja teraz się mieszam strasznie. To nie jest żaden, nie ma nikogo. No serio, Fabregas 42! Dlaczego nie jesteś o 2 punkty tempa wolniejszy? Dlaczego nie? Łysy, Brazylijczyk z Bundesligi, 5 Francuzów. Czy któryś z was jest łysy? Czy ktoś z was jest Brazylijczykiem? Nie. Czy ktoś z was ma mniej niż 40 tempa? Nie! Ale dramat. Czy ktoś z was jest napastnikiem?
3 minuty, 2:45 dokładnie.
Też nie. 85 punktów overalla też powinienem mieć, ale teraz, o Jezus Maria, no to świetnie mi teraz sypie. Teraz jest rewelacja, sypie mi naprawdę rewelacyjnie.
No. Teraz Francuzów szukaj, Francuzów.
Schneiderlin, dobra. Schneiderlin to jest Francuz, tak, oczywiście. Mamy zawodnika United i teraz w tym momencie mam zrobionych dwóch zawodników United, świetnie.
Tak jest.
Zawodnik 5 na 5. Czy ja mam kogoś 5 na 5? O, jest Thiago Silva, ale to jest Brazylijczyk, ale to jest Chelsea, czekaj. Francuz, ja potrzebuję tych 5 Francuzów, więc wezmę sobie Lenglet.
85 overalla, no.
Jeszcze jest 85, więc w ogóle pięknie, idealnie. Ginter, nie. Czy ktoś z was jest Brazylijczykiem? Nie. Czy ktoś, że ja potrzebuję Polaka Rodaka? Nie. Czy potrzebuję kogoś łysego? Tak, ale ty nie jesteś łysy. Ty nie masz...
Jose Fonte Tempo.
<gasps> Nie ma tempo 36! Nie! I to w momencie, w którym to...
Nawet ci pomogłem!
W momencie, w którym to powiedziałeś, nacisnąłem, ale dramat, nie, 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 nie. Jak czas, Kuba? Jak stoimy z czasem?
2 minuty właśnie w tym momencie.
2 minuty właśnie w tym momencie. Dobra, lecimy po napastników. Szukamy napastników, żeby było jeszcze dwóch napastników i jesteśmy wtedy zadowoleni, tak więc poproszę. To nie jest napastnik, to jest zawodnik Chelsea. James Rodriguez, ty masz teraz tempo szybsze, Kramer, mniej niż 40 tempa, 5 Francuzów, 4 napastników, 85 punktów overalla.
Nic tu nie masz.
Czy ja mam 85 punktów?
Masz jednego. Lenglet masz.
Mam tylko jedną kartę, mam tylko jedną kartę. 85, Otavio, nie, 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 dramat, ale jest napastnik.
Minuta 30.
Słucham?
Minuta 30.
Minuta 30, minuta 30. Wziąłem drugiego napastnika. Dobra, słuchaj, Jorge Molina, napastnik i poniżej 40 punktów tempa, więc spoko.
O, brawo. No, to jest ładne.
Dobra, Łysy, Kante, super. Łysy, Kante, zgadza się.
No, <laughs> masz Francuzów?
I też jest Francuz, więc super.
Raz, dwa, trzech Francuzów masz.
I 85, czy ja mam 85? Nie wiem, ale wezmę Kyle'a Walkera tak dla bezpieczeństwa.
Teraz masz już dwóch. Wow, no to końcówka bardzo dobra.
Dobra, czekaj, co jeszcze?
Dwóch Francuzów potrzebujesz jeszcze.
Jeszcze Francuzów potrzebuję.
Minuta 5.
Minuta 5, jeszcze Francuzów potrzebuję. Dobra, to tutaj Francuzów może będę miał. Jest Payet, jest Ben Yedder. Czy ja potrzebuję jeszcze napastników? Nie wiem, czy ja kogoś potrzebuję? Nie. Mniej niż 40 tempa mam. Nie mam zawodnika 5 na 5. Czy Ben Yedder nie ma 5 na 5? Nie wiem, czy kogoś nie ominąłem 5 na 5.
Nie.
Mam kolejnego Francuza, więc zapraszam. Chyba już koniec.
No to Francuzi są zrobieni. Ones to watch jeszcze szukasz.
Mam Wow, pięknie!
O!
Pięknie, pięknie, pięknie. Żaden z was nie ma 5 na 5. Nie, dobra.
40 sekund.
To wezmę sobie Kaja Havertza.
Kogoś jeszcze. Czy ja kogoś jeszcze tutaj mogę... Czy Cuadrado masz 5 na 5? Nie. Czy ty masz Dumfries, a we Brazylijczyk z Bundesligi. Brazylijczyk z Bundesligi. Jak czas, Kuba? Mów do mnie.
No, zostało ci 24 sekundy.
24 sekundy, to raczej powinienem zdążyć. Brazylijczyk z Bundesligi, 85 punktów overalla sobie wezmę. Dobra, i ostatni zawodnik. Brazylijczyk z Bundesligi. Nie, nie ma Brazylijczyka z Bundesligi, mniej 40 tempa, karta ma 100, 4 napastników. Dobra, wezmę sobie Edersona.
10 sekund. No i to jest koniec.
Koniec.
No dobrze, no to podliczmy to.
Nie wiem, czy wygrałem, nie mam pojęcia, trzeba to policzyć i to trochę mi zajmie.
Dokładnie. Moi drodzy, 9 punktów na 11 dla Nejxioma tutaj w tym momencie, także no dominacja absolutna. Czego nie miałeś?
No,
Zawodnika 5 na 5, ale wydaje mi się, że nawet nie miałeś takiej opcji.
nie wiem, może Neymar był gdzieś na samym początku, jak miałem kapitana.
Ronaldo na pewno nie było, Neymara na pewno też chyba nie było, a reszta nie pamiętam dokładnie. Są jeszcze zawodnicy, którzy mają 5 na 5, ale jest ich troszeczkę mniej. No i Brazylijczyk z Bundesligi, no pierwsze co przychodzi do głowy to Douglas Costa, ale jego też nie było.
Showmax Meuma chyba.
Może był gdzieś jakiś, którego ominęliśmy, natomiast to też nie był jakiś oczywisty wybór wtedy.
No mimo wszystko udało się zrobić całkiem fajnie. Cieszę się, że udało się znaleźć niektórych tych, których ty nie byłeś w stanie zrobić.
Brawo.
I z napastnikami się udało.
Tak.
To jest dobre, że się udało z tymi napadziorami.
To prawda. No to co? Jedyne co mogę powiedzieć to gratulacje. Oczywiście, moi drodzy, subskrybujcie kanał Nejxioma. Nie tylko z tego powodu tego zwycięstwa, ale mówię, kontentu. Dziękuję tobie bardzo za udział. Mam nadzieję, że się podobało.
Ja dziękuję również, świetnie się bawiłem. Ja powiem jeszcze jedną rzecz. Subskrybujcie kanał Jacoba też, bo na tym kanale oglądacie właśnie takie fantastyczne filmy i żeby ich oglądać jeszcze więcej, to musicie tutaj zostawić łapkę w górę i przebić próg 3 kciuków w górę.
Ej, bardzo miło.
Zapraszam bardzo serdecznie.
No to będzie ciężko, ale zobaczymy. 3 to dużo w tych czasach. Dziękujemy wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, życzymy wam miłego dnia i do usłyszenia następnym razem.
Pa, pa!